Siema! Razem z moimi ziomkami pojechaliśmy do Rzymu, Wenecji, Paryża i Kosowa. Nie wierzysz? W takim razie oglądaj i zaobserwuj mój profil. Dobra, wyjeżdżamy ze Skórzewa.
Nowy głośniczek, moi drodzy, kupiony za kartę podarunkową.
Opening głośnika, nie? Na wyjazd.
Upgrade, bo miałem Flip 6, mam Flip 7. Coś jakbym miał iPhone'a 16 i kupił 17. Nie?
No nie pod sklepem, no. Weź to wytnij.
Ale testujemy.
Mamóż mi kamikadze, bo
No wycisz to! Szybkie zakupy w Biedronce. Wielkie mućki. Kasper, myślisz, że jesteś większy od nich? Ła. Ryczą na ciebie.
Rzym!
Dobra, dojechaliśmy do Rzymu.
Rzym, Rzym, Rzym. Italia.
Jak się z tym czujesz, Karol?
Dobrze. Bueno, bueno.
Gdzie jest to Koloseum?
Wywrócony ten znak taki. Dobra, stop!
Jest kurwa! Mamy to!
Korona Włoch zdobyta.
Wenecja!
Do białego ranka, piwo Janka, do białego ranka, piwo Janka, do białego ranka. Na wioskę nie wbije. Akcja ratunkowa kasku. Karol zapomniał spod znaku. Dzisiejszy dzień chyba można zamknąć, co?
Nie mówi się dzień dzisiejszy, bo to jest masło maślane.
Dzień drugi. Karol, wyspałeś się?
Nie. Szymon mnie budził cały czas.
Bo trzeba wstać, nie?
5 godzin jazdy.
Godzina 10:10. Ruszamy. Mamy to. Paryż. Paris. Krótka przerwa. Juhu! Kosowo! Jesteśmy obok cukrowni. Tam jest tyle buraków cukrowych. Tona. Może nawet 2 tony. Nie no, w chuj więcej. Potężna, potężna fabryka. Jedziemy! Kurwa, się zaczyna. Jestem już w domu. Wymęczony. Tu jest sakwa od roweru. I kładę się do wyra.